Czy w chmurze Itmation będzie działać integracja ze sklepem? Tak, będzie działać. Część naszych klientów to firmy e-commerce, które chwalą sobie takie rozwiązanie. Najczęściej integratory napisane są w taki sposób, że mogą być instalowane na tym samym środowisku co ERP, czyli w naszej chmurze. W praktyce oznacza to, że możesz utrzymać na tym samym środowisku zarówno system ERP, jak i integrator e-commerce. Platformę e-commerce natomiast możesz hostingować w dowolnym miejscu i bez problemu połączy się ona z aplikacją ERP zainstalowaną w chmurze Itmation. Taką komunikację między e-sklepem a integratorem wykona partner wdrożeniowy. Dzięki temu będziesz mógł korzystać z automatyzacji. Zamówienia, raporty wysyłek i inne procesy pomiędzy sklepem internetowym a aplikacją ERP będą przebiegały płynnie i bez zakłóceń. Jeśli nie masz wsparcia do realizacji takiego zadania, chętnie polecimy Ci któregoś z naszych sprawdzonych dostawców tych rozwiązań.